Witam Cię bardzo serdecznie. Z tej strony Konrad Książak z kanału Konrad Książak Giełda Pieniądze Inwestycja. Dzisiaj jak zwykle dwie spółki i dwie spółki dosyć mocno z sobą połączone, powiązane, jeżeli chodzi o sam segment. Chociaż można powiedzieć, że jedna w tym momencie dobrze się rozwija, druga dostała takiego potężnego strzała i o tym sobie też dzisiaj porozmawiamy. Zaczniemy od spółki Oponeo. Myślę, że wiele osób spółkę Oponeo kojarzy, nawet pewnie część osób bierze od nich opony, no bo to jest oczywiście segment opon. No tutaj oni mówią o tym, że są największym sklepem w Polsce i darmowa dostawa w 24 godziny do wybranego miejsca, więc to są, myślę, takie istotne przewagi konkurencyjne. Zresztą biorąc pod uwagę ich opinie, no to raczej one są pozytywne. Rzadko kiedy zdarza się jakaś taka mocno negatywna opinia. I tutaj biorąc pod uwagę samą spółkę, no to oni też są na giełdzie od dłuższego czasu, chociaż biorąc pod uwagę tę spółkę na giełdzie, no to nie można mówić tylko o samym Oponeo, ale też na przykład chociażby o Dadelo, bo jeżeli chodzi o spółkę Dadelo, która zajmuje się rowerami, 59% tam ma Oponeo, więc patrząc na Oponeo też warto patrzeć, co się dzieje w tym momencie chociażby w Dadelo, takie podstawowe informacje finansowe na przykładzie właśnie spółki Dadelo patrzeć. No a jeżeli chodzi o Dadelo, rozwijałem się pod względem przychodów, pod względem zysku jest tutaj trochę ciężej niż to jeszcze było rok czy 2 lata temu. A wracając do spółki Oponeo, no to jest to spółka dywidendowa, którą tę dywidendę wypłaca bardzo długo, no ale trzeba tutaj przyznać jedną dosyć istotną rzecz, że ta stopa dywidendy nie była na jakimś takim bardzo potężnym poziomie przez te wszystkie lata, chociaż ostatnio to się troszeczkę zmieniło, bo zauważmy, że wcześniej no to nawet nie dochodzili często do 1%, jeżeli chodzi o stopę dywidendy, ale ostatnio 3%, 4%, więc to się powiedzmy tak trochę poprawiło. W każdym razie ta dywidenda tutaj w przypadku spółki Oponeo jest od 2011 roku, za każdym razem ta dywidenda wlatuje na konto akcjonariuszy, to się na pewno ceni. Jeszcze jedna rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę. Ja wiem, że wiele osób na to w ogóle nie zwraca uwagi, uważa, że na to się nie powinno patrzeć. Ja jednak patrzę na to z takiej pozytywnej perspektywy, że w akcjonariacie jest Dariusz Topolewski, który jest również prezesem spółki, który jest jednym z założycieli spółki. To w moim odczuciu zawsze jest taki dodatkowy, lekki, ale jednak plus. Więc tutaj ja patrzę na to raczej pozytywnie. No i biorąc pod uwagę samo Oponeo, co tutaj się w tym momencie dzieje, no patrząc na ich finanse, możemy zobaczyć, że przez te ostatnie lata cały czas zwiększają swoje przychody. Skok był w 2021 roku, ale przez te ostatnie lata cały czas te przychody rosły, nieprzerwanie niemalże. Jeżeli chodzi o zysk netto, też my tutaj możemy spokojnie wyznaczyć taki jeden trend, jeden kierunek. W 2021 roku ten zysk bardzo mocno wystrzelił, ale oprócz czego widzimy, że ten trend jest taki jednoznaczny, też pozytywny. 45 milionów za ostatnie 4 kwartały, czyli pierwsze półrocze 23 i drugie półrocze 22. W ostatnim zamkniętym roku obrotowym zysk netto akcjonariuszy jednostki dominującej przekroczył 40 milionów złotych. Jeżeli zobaczymy to sobie kwartalnie, no to od razu się rzuca w oczy, że w Oponeo jest duża sezonowość, no ale myślę, że tutaj nikt się nie spodziewał czegoś innego. Tak, jeżeli to jest spółka, która zarabia na tym, że ludzie wymieniają opony, no to ludzie wymieniają opony w określonych miesiącach. I oczywiście tutaj ważna sprawa, bo Oponeo mówi nam o miesięcznych przychodach, to pamiętajmy o tym, że jak przychodzi ten sezon na wymianę opon, to w zależności od pogody on może się tym miesiącem powiedzmy różnić. Kwartałem raczej nie, ale miesiącem może się różnić. Także czasem te dane mogą być nieporównywalne, jeżeli chodzi właśnie o tak porównanie miesiąc do tego samego miesiąca roku poprzedniego, no bo to trochę zależy jednak od pogody, kiedy się zacznie robić zimno, no i tak samo na wiosnę, kiedy zacznie ten śnieg cały topnieć, więc tutaj na to też chciałem zawsze zwrócić uwagę, kiedy patrzymy na tego typu spółki, spółki typu Oponeo. Tam dwa kwartały są na plusie, dwa kwartały są na minusie, drugi i czwarty to są te kwartały na plusie i zauważmy, że biorąc pod uwagę ten 2021 rok, no to mieliśmy chyba taki bardzo dobry wynik w tym samym drugim kwartale 21, bo czwarty kwartał zazwyczaj jest tutaj bardzo dobry i zauważmy, że w 2022 też ten czwarty kwartał był na podobnym poziomie, drugi kwartał był trochę słabszy, teraz ten drugi kwartał też dobry pod względem czy to zysku netto, czy samego zysku operacyjnego. Tutaj nie było raczej żadnych zdarzeń jednorazowych albo żadnych dużych zdarzeń jednorazowych, o w ten sposób bym to określił, więc myślę, że to absolutnie na plus. Spółka się spokojnie, ale jednak cały czas rozwija. Zresztą widzieliśmy to wiele lat przychody na plus, przez wiele lat ostatnich zyski też na plus. No i co się tak naprawdę teraz dzieje w Oponeo? Oponeo chce utrzymać dynamikę wzrostu przychodów w całym 2023 roku na poziomie okolic 11%. Trochę powyżej inflacji, no tak to trzeba określić. No i tutaj jeżeli chodzi o samą spółkę, sprzedaż opon w Polsce spadła o około 20%, podczas gdy Oponeo zrealizowało na podstawie wstępnych danych 11% wzrostu w tym okresie. Druga połowa to w zasadzie dla rynku oponiarskiego głównie czwarty kwartał, przychody są 40-50%. Zresztą my to widzieliśmy po tych wynikach finansowych. No i tak, inflacja zmieniła zachowanie zakupowe konsumentów, którzy uważniej dokonują zakupów, biorąc pod uwagę też cenę, więc no to może wpływać na marżę, jeżeli chodzi o spółkę. No i zauważmy, że ta marża brutto na sprzedaży chociażby w pierwszej połowie 2023 roku spadła w stosunku do pierwszej połowy 22. Tutaj spółka mówi o tym, że raczej utrzymali mniej więcej tą marżę na tym samym poziomie, czy to mowa o marży brutto, czy to też o marży netto, bo tam jakichś dużych, dużych kosztów po drodze, zwiększenia kosztów dużego, dużego nie było.
I mówią, że oni mniej więcej utrzymali to na tym samym poziomie. No, ja tutaj jednak muszę przyznać, że w poprzednich latach ta marża po prostu była w okolicach 20%, teraz jest 18,5%, no to jest taki dosyć wyraźny spadek. Oni utrzymali sprzedaż, a nawet można powiedzieć, że zwiększyli udziały rynkowe, bo sam rynek spadł, jeżeli chodzi o opony, ale Oponeo sprzedaje bardzo dobrze, no to zrobiło troszeczkę kosztem marży. Zresztą patrząc na tę marżę kwartalnie, zauważmy, że oni cały czas, ta zielona linia, to jest marża brutto na sprzedaży, to było zawsze w okolicach tych 20%, więc te 18,5 no to jest jednak spadek w stosunku do tego, co było jeszcze niedawno. Na to tutaj chciałem zwrócić uwagę. No i tutaj mówią o tym, że chcielibyśmy utrzymać dynamikę wzrostu przychodów z pierwszego półrocza, jeśli pogoda w czwartym kwartale będzie sprzyjająca branży, jest na to szansa. Tutaj biorąc pod uwagę to, co się dzieje i to, co się będzie działo w spółce, no to mówią o tym, że jeszcze za wcześnie na prognozy, chcielibyśmy utrzymać przynajmniej zeszłoroczny poziom rentowności w 2022 roku, marża zysku netto 2,9%. Czy to się uda? Zobaczymy. Ten pierwsze półrocze no było ciężkie pod względem marży. Ja tutaj jednak nie jestem aż tak optymistycznie nastawiony, to znaczy ja uważam, że ta marża może ulec lekkiemu spadkowi w całym tym 23 roku, no ale z drugiej strony te udziały rynkowe Oponeo mogą wzrosnąć, to jest myślę, że istotna sprawa. Rynek zagraniczny to około 20% przychodów spółki, także spółka sprzedaje głównie w Polsce. Tutaj patrząc chociażby na to, że oni importują też opony między innymi z Azji, bo ze względu właśnie na to, co się dzieje, czyli wysoką inflację, często klienci patrzą przychylnym bardziej okiem właśnie na te takie chociażby opony azjatyckie, oni też to importują, więc biorąc pod uwagę te kursy walutowe, no nie są stratni na tym, że złoty w tym momencie się umacnia. Oczywiście to jest też sprzedaż zagraniczna, jak o tym mówiliśmy wcześniej, między innymi Wielka Brytania, kraje w dużej mierze Unii Europejskiej, ale to jest ogólnie 20% z tej sprzedaży. 80% to jest właśnie Polska. No i jeżeli chodzi o samą sprzedaż spółki, to warto też zauważyć, że już nie patrząc na przychody, tylko na sztuki, na wolumen sztuk, no bo myślę, że biorąc pod uwagę ostatnie lata tak naprawdę, ta inflacja sprawiła to, że te przychody mogą naprawdę mocno rosnąć, gdzie realna sprzedaż może spadać. No tutaj w przypadku Oponeo pokazane jest ładnie, że sprzedaż opon 9,34 prawie procenta na plusie w pierwszym półroczu 23 w porównaniu do tego samego okresu rok wcześniej. Sprzedaż felg spadła o 16%. Tutaj duży wzrost mieliśmy za granicą, prawie 20% wzrost za granicą. To jest, myślę, że też ciekawa sprawa, ale przecież teraz przypomnę, że jeżeli chodzi o Oponeo, w dużej mierze to jest jednak sprzedaż w Polsce, 80% sprzedaży to jest właśnie Polska. Mówią o tym, że na razie nie będą Nie potrzebują jakichś mocnych nakładów inwestycyjnych. Powierzchnia 72 tysięcy metrów kwadratowych jest wystarczająca. Rozwój grupy jest dynamiczny, nie wykluczamy skorzystania z takich opcji w przyszłości, czyli jakichś różnych rozbudowy. No w każdym razie na ten moment ta rozbudowa nie jest potrzebna. No i tutaj też jeszcze jedna sprawa, bo prawdopodobnie jeżeli ktoś obserwuje od wielu lat spółkę Oponeo, to wie, że chyba w 2021 roku, z tego co pamiętam, przejęli od spółki Team Rotopino i przejęli to za 35 milionów złotych. W tamtym roku chyba Rotopino w tym przejętym 2021 roku chyba coś koło 130 milionów przychodów zrobiło i oni chcieli wprowadzić Rotopino na giełdę. Odwołali to ze względu na agresję Rosji na Ukrainę i na razie nie ma tego tematu powrotu Rotopino na giełdę, to znaczy wprowadzenia Rotopino na giełdę, więc na ten moment Rotopino raczej na giełdzie nie będzie, przynajmniej takich planów na ten moment nie ma, jeżeli chodzi właśnie o spółkę. No tutaj patrząc na same Rotopino, to też warto zauważyć, że powiększyli tę stratę w 2023 roku, no bo tak, jeżeli chodzi o Dadelo, czyli te spółki zależne, no to Dadelo zmniejszyło zysk netto, ale tam zysk jednak jest. Strata zwiększona jest w Rotopino 1,5 miliona złotych, no więc to też pewnie jest jednym z czynników, dlaczego Rotopino na giełdę nie zostało wprowadzone. I też patrząc chociażby na same przychody, no to tutaj w przypadku pierwszego półrocza Rotopino spadło pod względem przychodów, więc no można powiedzieć, że ten rozwój Rotopino jednak został w dużej mierze zatrzymany. Umówmy się, przez to, co się dzieje w branży budowlanej. Rotopino to są narzędzia między innymi, więc tutaj te spadki, stagnacja w branży budowlanej, która w tym momencie jest i której na razie moim zdaniem nie widać końca, czyli ten 23 moim zdaniem cały będzie słaby dla budowlanki, no przekłada się też na słabszą sprzedaż właśnie w spółce Rotopino. A przechodząc jeszcze do najnowszych informacji, no to Oponeo mówi nam o miesięcznych przychodach ze sprzedaży i w lipcu mamy przychody na poziomie prawie 70 milionów, 4% wzrostu rok do roku. Odejmując inflację, wydaje mi się, że ta jednak sprzedaż troszeczkę spadła albo jest na mniej więcej powiedzmy tym samym poziomie. A patrząc tak w trochę szerszej perspektywie ostatnich 3 miesięcy, no to lipiec plus 4%, czerwiec plus 13%, maj plus 6%, czyli cały czas podejrzewam, że ta sprzedaż taka nominalna bardzo, bardzo podobnie jest rok do roku, jeżeli chodzi o samą spółkę. No i tutaj w największej mierze to są oczywiście akcesoria samochodowe, biorąc pod uwagę te spółki zależne, czyli Dadelo, Rotopino, no to to są dużo mniejsze części, jeżeli chodzi właśnie o spółkę Oponeo. I też tutaj było ostatnio Tutaj był raport analityczny odnośnie spółki Oponeo i można powiedzieć, że w tym raporcie no mniej więcej wnioski są takie, o jakich teraz mówiliśmy, czyli te wolumeny się zwiększają, kiedy rynek spadł, zauważmy, spółka w drugim kwartale zrobiła prawie 20% więcej rok do roku, a rynek spadł o 13%, co było okupione nieco niższą marżą brutto na sprzedaży. No i tutaj mówią o tym, że według nich to właściwa ścieżka. No patrząc z długiej perspektywy, tak powiedzmy roku, półtora, dwóch lat, myślę, że rzeczywiście ma to sens, no bo teraz Oponeo przejmuje ten rynek i w momencie, kiedy ten rynek rzeczywiście odbuduje się i będzie znowu w tym trendzie wzrostowym, no to Oponeo od razu startuje z dużo lepszej pozycji, no bo będzie jeszcze potężniejszym graczem na tym rynku, tak? Jeżeli na przykład jakaś spółka ma 20% rynku, powiedzmy, ten rynek spada, to to jest dobry czas, żeby zwiększyć te udziały w rynku i nominalnie nawet może być to porównywalnie rok do roku albo z lekkim plusem, jak w przypadku właśnie Oponeo, ale jak ten rynek ruszy, no to te plusy będą naprawdę bardzo, bardzo widoczne. Tylko że to nie dzieje się na przestrzeni miesięcy, tylko bardziej kilku, czasem kilkunastu kwartałów. O tym też powinniśmy pamiętać, jeżeli chodzi o Oponeo. I Oponeo jako lider w rynku powiększa przewagę konkurencyjną, inwestując w automatyzację i logistykę. No to są na razie te rzeczy, w które wkładają pieniądze, raczej w rozbudowę magazynów na ten moment nie potrzebują. Więc patrząc na samo Oponeo, raczej te perspektywy wzrostu są dobre, pomimo tego, że rynek spada. Obawiałbym się o marżę, bo ta marża no, może być ewidentnie poniżej 20%, jeżeli mówimy o marży brutto ze sprzedaży. Spółka mówi, że chce utrzymać marżę netto na tym samym poziomie co w 2022 roku. Moim zdaniem jest to bardzo ambitny cel i ciężko, bardzo, bardzo ciężko będzie to zrealizować. Czyli ja w ten sposób patrzę na spółkę Oponeo. Dywidenda raczej dalej tam będzie, nie widzę żadnego powodu, żeby tej dywidendy nie było. A drugą spółką, o której chcę powiedzieć z tego samego segmentu, albo z podobnego segmentu, tak bym to określił, to jest spółka Dębica. No i jeżeli chodzi o Dębica, to też są oczywiście opony. Co ciekawe, Oponeo współpracuje z Dębicą, więc tutaj są pewne synergie. I biorąc pod uwagę spółkę, trochę większa od Oponeo, bo to jest tam 950 milionów kapitalizacji, prawie miliard. Z tym, że ostatnio był mocny spadek. O tym spadku sobie powiemy, no bo on jest, myślę, że w tym momencie kluczowy, ale to za chwilkę sobie o nim powiemy. Tutaj na razie mamy ogólne wyniki za pierwszy kwartał. Zauważmy, spółka no, wskaźnikowo nie jest jakoś wysoko wyceniana. Cena zysk 6, wskaźnik rozwoju na poziomie 12%. No, czy ten rozwój dalej taki będzie? Zobaczymy. W każdym razie ma spółka pewne problemy, ale trzeba powiedzieć, że w ostatnim czasie no, bardzo mocno poprawiła wyniki finansowe w stosunku do 2021 roku, bo ta marżowość tam była niska, zysk netto też był niski, 40 milionów złotych, ostatnio 70 ponad milionów, teraz no te ostatnie kwartały to są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Ten pierwszy kwartał 23, zauważmy, 122 miliony złotych, sam zysk ze sprzedaży 145 milionów, no gdzie wcześniej takie poziomy się nie zdarzały, 930 milionów przychodów, to też na pewno bardzo dobre, bardzo dobre przychody, jeżeli chodzi o spółkę. No także z tej perspektywy wygląda to bardzo dobrze. Dywidenda też tam jest i od wielu lat ta dywidenda jest wypłacana. Tutaj nie ma takiego stałego trendu, jeżeli chodzi o tę dywidendę, bo jest raz większa, raz mniejsza, ale trzeba przyznać, że biorąc pod uwagę tę stopę dywidendy, to w ostatnich latach w okolicach 5% było, czyli trochę wyżej niż w Oponeo. Oponeo ostatnio tam w te okolice 5%, w Dębicy już od wielu lat te okolice 5% tutaj są. I też była informacja o tym, że znaczy mniejszościowy akcjonariusz chciał większą dywidendę, 7,24 jeszcze dywidendy specjalnej, ale no został przegłosowany. Został przegłosowany przez głównych akcjonariuszy. Tym głównym akcjonariuszem, tutaj możemy sobie zobaczyć, jest firma Goodyear, 87% udziałów ma i to, co mi się nie podoba w przypadku właśnie Goodyeara, no moim zdaniem Goodyear troszeczkę traktuje Dębicę jako taki kapitał rezerwowy, tak bym to określił, no bo na przykład umowa pożyczki od Dębicy z Goodyearem, no i oczywiście tutaj mamy WIBOR jednoroczny plus 0,45 marży, w tym momencie to jest 7,5%. No z tym, że ja uważam, że te pieniądze mogłyby lepiej pracować w spółce, a tutaj spółka 175 milionów pożycza Goodyearowi. No i nie może się za bardzo sprzeciwić, no bo Goodyear to jest ich po prostu największy akcjonariusz, więc to jest, myślę, że dosyć istotny taki problem i też patrząc na tę pożyczkę, to nie jest pierwsza pożyczka właśnie dla Goodyeara, więc to mi się tutaj nie do końca podoba i ja jednak wolałbym, żeby te pieniądze po prostu w jakiś sposób pracowały w spółce. No przyznam, że nawet wolałbym, żeby ta dywidenda tu była wypłacona niż jakaś pożyczka do głównego akcjonariusza. Nie podoba mi się to, od razu tutaj jasno chcę stwierdzić, że to mi się akurat nie podoba. Biorąc pod uwagę sprzedaż krajową i zagraniczną, no to mówimy o tym, że sprzedaż tutaj zagraniczna to było 90% wartości całej sprzedaży, czyli tutaj odwrotna niemalże sytuacja jak w Oponeo. Oponeo 80% to jest krajowa, w Dębicy 90%, około 90% to jest zagraniczna. Oczywiście z Goodyearem oni no, bardzo mocno tutaj współpracują. No i jeżeli chodzi o samą spółkę, ten pierwszy kwartał bardzo dobry, drugi kwartał też dobry, bo tutaj dali wyniki za pierwsze półrocze całe. No i tak, przychody na poziomie 1,7 miliarda złotych. Jak sobie zobaczymy, wrócimy do tych kwartalnych wyników finansowych, no to widzimy, że jeżeli chodzi o ten Te przychody za drugi kwartał to jest okolice 800 milionów złotych, czyli bardzo podobnie jak to było w tym drugim kwartale 2022. Tutaj absolutnie do niczego nie możemy się przyczepić. W tym drugim kwartale była strata lekka, 6, prawie 7 milionów złotych, jeżeli chodzi o Dębicę. Zysk netto 218,4 miliona złotych. Tak, jeszcze raz sobie zobaczymy. Zysk netto 218, tak, 218,4 miliona złotych, z czego 122 było w tym pierwszym kwartale, więc drugi kwartał to jest prawie 100 milionów złotych samego zysku. No więc to jest na pewno informacja bardzo pozytywna, jeżeli chodzi o Dębicę. No i oni tutaj mówią, że te wyniki są rezultatem wyższych cen sprzedaży z podmiotami powiązanymi w okresie pierwszego półrocza, odzwierciedlenia wpływu wzrostu kosztów surowców energii w listopadzie i w grudniu i spowodowanej czynnikami inflacyjnymi, które weszły w życie w skład kalkulacji cen w pierwszym kwartale 23. Czyli mocno wzrosły im koszty w 22 i w pierwszym kwartale 23 to im jakby weszło do wyniku ta indeksacja. Tutaj się okazuje, że te ceny już aż tak mocno nie rosną, no bo mamy spadek chociażby kosztów surowców, energii w drugim kwartale w stosunku do kalkulacji tych cen. Dlatego było aż tak dobrze. Tutaj sama spółka pokazuje, że materiały pochodzenia petrochemicznego to jest 62%, metale 15%, materiały organiczne 23%, ta petrochemia 62%. Na petrochemię nie ma zbyt teraz zbyt dużego popytu na jakieś różnego rodzaju gumy, kauczuki, więc też te ceny spadają. No i to można powiedzieć, że było takie w pewnym sensie zdarzenie jednorazowe, no bo tutaj mówimy o tym, że jest ta indeksacja, ona jest właśnie w tym momencie wprowadzana, ale indeksacja też będzie pewnie działała w drugą stronę, więc tutaj też nie można mówić, że teraz Dębica weszła na taki wyższy poziom i będzie cały czas pokazywała takie wyniki. Tutaj warto na to zwrócić uwagę. No i jest jeszcze jedna sprawa tu, jeżeli chodzi o spółkę Dębica, i to jest ta sprawa, która no spowodowała te ostatnie spadki, no bo jeszcze raz pokażę, że mieliśmy takie mocne spadki, to no w ciągu jednej sesji praktycznie z 74 zł na te 68, 69. Pożar w fabryce opon w Dębicy, pożar, który wybuchł w niedzielę późnym wieczorem w firmie oponarskiej Dębica, spowodował milionowe straty. Ogień strawił część hali produkcyjnej wyposażenia. Trwa ustalenie przyczyn pożaru. 140 strażaków brało, z tego co wiem, udział, około 140 strażaków. No duży pożar. No, udało im się to zagasić w nocy, no ale straty są. No i wstępne informacje na temat skutków pożaru. Po wstępnym zatrzymaniu produkcji opon osobowych została ona w dniu dzisiejszym wznowiona i produkcja w dniu dzisiejszym została oszacowana na 30% pierwotnych mocy produkcyjnych. Począwszy od dnia 22 sierpnia szacowana zdolność produkcyjna w obszarze opon osobowych jest przewidziana na około 55% pierwotnych mocy produkcyjnych.
Możliwy termin przywrócenia działalności produkcyjnej na poziomie sprzed zdarzenia i wartość strat nie są jeszcze znane. Warto zauważyć, że produkcja opon ciężarowych przebiega bez zakłóceń. Z tym, że ja w raportach nie znalazłem tego podziału między oponami ciężarowymi a do samochodów osobowych, jaki to jest tutaj rozkład procentowy. No w każdym razie wciąż mamy mocną niepewność, bo tak, z jednej strony no oczywiście ten zakład był ubezpieczony, no umówmy się, tutaj chyba nie jest to realne, żeby on nie był ubezpieczony, więc tutaj pieniądze z ubezpieczenia spółka dostanie, ale z drugiej strony to nie jest tak, że oni w tym momencie pójdą sobie do sklepu i kupią nowy zakład z nowymi liniami produkcyjnymi i one od jutra zaczną pracować. Więc to też jest problem. Oczywiście pytanie, jak to ubezpieczenie wyglądało, no bo ubezpieczenie na pewno jest od zakładu, ale pytanie, czy też jest ubezpieczenie i w jakiej postaci od tego, że właśnie w wyniku jakiegoś wypadku nie będą pełne moce produkcyjne. Takie ubezpieczenia też się stosuje, więc tutaj na razie moim zdaniem jest bardzo duża niepewność. Wciąż nie mamy jakichś takich istotnych informacji. Ja bym na pewno chciał pierwszą informację, w jaki sposób wyglądało to ubezpieczenie, czyli czy też są normalnie tak ubezpieczeni od tego, że na przykład jest zatrzymanie mocy produkcyjnych i to za to też dostają jakieś odszkodowanie. Też pytanie, jaka będzie przyczyna tego pożaru, no bo ubezpieczenie zależy od przyczyny tego pożaru. Więc tutaj myślę, że wciąż mamy dosyć dużo niewiadomych. Na razie 55 mocy, pierwotnych mocy produkcyjnych opon osobowych. No to spowodowało na pewno ten spadek. Nie sądzę, żeby on był jakiś aż nad wyraz zbyt mocny, no bo my mamy wciąż dużą niepewność. Giełda nie lubi niepewności, a teraz na ten moment ogromna niepewność, jeżeli chodzi właśnie o Dębicę. No patrząc na same finanse spółki, czy oni będą mieli właśnie za co odbudować ten zakład. No, <laughs> pożyczyli niedawno Goodyearowi 145 milionów, może Goodyear by się zreflektował i oddał te pieniądze. W każdym razie, jeżeli chodzi o jakiś... Gotówkowo spółka myślę, że jest zdrowa, 330 milionów funduszu zapasowego, środki pieniężne, inne aktywa pieniężne 80 milionów złotych, więc tutaj no te pieniądze są, inwestycje krótkoterminowe 530 milionów. Ja tutaj biorąc pod uwagę spółkę, raczej te pieniądze tutaj są, więc spółka nie jest jakoś taka, nie wiem, zagrożona na przykład upadłością ze względu na ten pożar, ale na pewno wzbudza to pewne pytania, jak to jest, jeżeli chodzi o ubezpieczenie, jak byli ubezpieczeni, jaka była przyczyna tego pożaru, kiedy w końcu uda się odrobić jakieś te no, moce produkcyjne, które są w tym momencie wyłączone, no bo ja przypomnę, że czwarty kwartał tutaj jest bardzo istotny w działaniu tej spółki. Możemy sobie zobaczyć, że jeżeli chodzi o te wyniki finansowe, No to biorąc pod uwagę te najlepsze kwartały, no to zdecydowanie to jest kwartał pierwszy, ale też bardzo często kwartał czwarty jest istotnym kwartałem, więc tutaj no, jest duża niepewność, tak bym to określił i w tym momencie ja osobiście na pewno czekam na jakieś dalsze komunikaty odnośnie skutków tego pożaru, czyli jakie konkretnie straty, jak to jest, jeżeli chodzi o ubezpieczenie, takiego komunikatu też bym się tutaj spodziewał i na to na pewno w tym momencie czekam. Spółka, jak mówiłem wcześniej, jest dywidendowa i ta dywidenda na razie jest uchwalona, więc nie ma jeszcze informacji, znaczy biorąc pod uwagę dywidendę, ona powinna zostać wypłacona. Pytanie, czy ze względu na ten pożar nie będzie właśnie na przykład anulowana ta dywidenda. Zobaczymy, moim zdaniem spółka no, w tym momencie jest dosyć w takiej bezpiecznej sytuacji finansowej, więc się tego nie spodziewam, ale jest to jednym ze scenariuszy, więc na to też myślę, że warto tutaj zwracać uwagę. I to wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Dzięki bardzo, standardowo życzę samych zysków. Cześć. Trzymaj się.